Piękny medal.
Zarząd Główny Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego wyróżnił pana Ryszarda Kamińskiego z okazji jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia powołania sekcji numizmatycznej we Wrocławiu złotym medalem okolicznościowym imienia Ryszarda Kiersnowskiego za działalność przyczyniającą się do promocji i rozwoju numizmatyki oraz do popularyzacji oraz ochrony zabytków numizmatycznych.
Pokaż też po Państwu, bo to jest bardzo ładny, złoty, lśniący, złoty, wypolerowany, piękny medal.
Szanowny prezesie, czcigodni zebrani koledzy, numizmatycy, falerystycy i podobne gałęzie tej nauki, którą zajmujecie się. Mam jedną wielką prośbę, jako osiemdziesięciolatek, abyście pamiętali o tym, że nasza numizmat-, numizmatyka, falerystyka i pokrewne jej dziedziny nie zaginą dotąd, dopóki będziemy mieli kontakt z młodym pokoleniem. Musimy za wszelką cenę wejść do naszych szkół, nie tylko średnich, ale do szkół podstawowych. Od małego trzeba uczyć, albowiem wartości artystyczne i ideowe, które zawarte są w medalu oraz w monecie, czyli znaku pieniężnym, proszę Państwa, mają przeogromne znaczenie. Znaczenie historyczne, dające ogromną wiedzę, ale poza tym mają ogromne wartości artystyczne, wyrabiają poczucie smaku, estetyki, o której nam tak bardzo zależy. To nie tylko jest moneta środkiem tezauryzacyjnym, a więc gromadzenia oszczędności, bo ja mam tam ileś zgromadzone, ale to są te wartości. Dlatego tak bardzo cenimy zbiory Augusta Które w tej chwili zgromadzimy, dlatego podziwiamy tak monetę rzymską, grecką, a szczególnie naszą polską, której stulecie obchodziliśmy niedawno. Proszę Państwa, to są niepowtarzalne wartości. Ta kreska, ta głębia, która jest zawarta, ten rys, trzeba się w to wpatrzyć i w to zobaczyć. Ale żeby to było możliwe, to trzeba uczyć młode pokolenie, bo niestety my schodzimy ze sceny już i trzeba to przekazać młodemu pokoleniu. I proszę Państwa, na ostatnim akapit mojego wystąpienia jest ogromna prośba do władz zarządu głównego P T N-u o to, żeby wystąpił do ministra oświaty o umożliwienie nam wstępu do szkół, żebyśmy mogli propagować te wartości, które są zawarte w numizmatyce, nie tylko w literaturze, ale w tych wartościach. Tak samo. I jeszcze widzę mojego kochanego Zdzisia, z którym kiedyś rozpoczynaliśmy. Zdzisiu, wszystkiego dobrego, gratuluję Ci, wprowadzałeś mnie w to w ogóle. I tak wszystkim na zakończenie po staropolsku. Szczęść Boże. Dziękuję.
Panie profesorze, troszeczkę na ten temat mówiłem wczoraj, ale pan Ryszard rzeczywiście ma ogromne zasługi w propagacji numizmatyki wśród młodzieży. I mimo swojego wieku, mimo pewnych tutaj już niedomagań, ciągle organizuje w szkołach spotkania z młodzieżą i opowiada o polskiej numizmatyce i o polskiej.